Siemano, z tej strony Mc Adi. Specjalnie dla Was jest zorganizowany konkurs. Konkurs wiąże się z komentarzami waszymi, z pomysłami waszymi, które będą pod tym filmikiem przez Was nadawane w komentarzach, z dalszymi pomysłami na rozwinięcie dalszej serii kanału. Tam dajecie swoje jakieś tematy, co byście chcieli zobaczyć, co byście chcieli oglądać na moim kanale. Osoba, która będzie wygrywała ten konkurs, musi mieć najwięcej lajków pod swoim pomysłem, <clears throat> pod komentarzem, który wstawicie. A nagrodą dla Was będzie zapalniczka, która była użyta w nagraniu Marychoziele. Komentarze proszę wstawiać jeszcze raz pod tym filmem. Osoba, która będzie miała najwięcej lajków pod komentarzem, wygrywa. A więc powodzenia i bierzcie się do roboty. Yo!